Cześć wszystkim! Z okazji zbliżającego się festiwalu filmów islandzkich Ultima Thule przygotowaliśmy dla Was 5 najciekawszych filmów z tej dalekiej, mroźnej i pięknej krainy. Część z wymienionych dzisiaj filmów będziecie mogli obejrzeć na wspomnianym festiwalu. A teraz zobaczmy, co ciekawego nakręcili filmowcy z Islandii na przestrzeni ostatnich kilku dekad. Zapraszam. Zacznijmy od mieszanki komedii z dramatem, czyli Anioły Wszechświata. Nasz bohater to pewien uroczy jegomość cierpiący na głęboką schizofrenię. Przy całej swojej chorobie Pal jest jednak niezwykle uzdolniony plastycznie, muzycznie, a nawet poetycko. W jego zmaganiach z rzeczywistością pomaga mu jego dwóch kolegów z zakładu psychiatrycznego. Oli, który nawiązuje więzi telepatyczne z zespołem The Beatles, oraz Wiktor, który ma obsesję na punkcie Adolfa Hitlera, przy czym sam traci własną tożsamość. Momentami zabawne, ale głównie dołujące i przerażające studium choroby psychicznej, z której nie ma innej ucieczki niż w świat urojony. Metalhead, czyli Metaluwa, to z kolei opowieść o Herze, nastoletniej dziewczynie, która przechodzi przez długotrwałą traumę z dzieciństwa spowodowaną śmiercią jej brata. Jej radzenie sobie z tragedią objawia się poprzez obsesyjne pielęgnowanie największej pasji swojego brata, ciężkiej muzyki metalowej. Okolicznym mieszkańcom wsi, którzy żyją raczej weekendowym rytmem imprez i hodowlą zwierząt, z trudem przychodzi zaakceptowanie dość nietypowego zachowania nastolatki. Nie spodziewajcie się jednak tutaj krytyki społeczeństwa. Metaluwa to opowieść głównie o stracie, o odnajdywaniu sensu w wierze oraz ogólnej egzystencji. A wszystko to dopełnione dość zabawnymi obrazkami z życia prowincji.
Út!
Og við hvað ertu hrædd?
Ég er ekki hrædd um neitt.
Życie na kredycie to świetna historia trzech bohaterów, którzy dzielą podobne emocje. Smutek i cierpienie, których źródłem jest ich przeszłość. Choć ich losy z pozoru są zupełnie odmienne, ścieżki spotkają się dzięki Eik, młodej matce, która walczy każdego dnia, by zapewnić godne życie swojej córce. Przypadkowo w jej życiu pojawia się dwóch mężczyzn. Jeden to prawdziwy rekin w korpoświecie, który musi jednak zmagać się z dylematami natury moralnej. Drugi mężczyzna to alkoholik będący bardzo utalentowanym pisarzem. Kino o demonach przeszłości, które nosi każdy z nas, i opowieść o tym, jak silnie potrafią zaburzać naszą rzeczywistość.
Welcome to the Viking.
Við erum lent í partíi hjá valdamestu mönnum á Íslandi.
101 Reykjavik to nic innego jak kod pocztowy tego uroczego miasteczka, które nigdy nie zasypia. Pełne barów, bazarów, spelunek i knajpek, siedlisko wszelakiej maści ludzkiego elementu jest królestwem Hlnura, młodego podrywacza, który całe dnie spędza na szukaniu jednorazowej przygody, o ile nie spędza swojego czasu na awanturach w mieszkaniu swojej matki albo nie czeka na wydanie darmowego posiłku. Nasz 25-letni antybohater nie ma żadnego celu w życiu, ale zmienia się to, gdy poznaje piękną Lolę, nauczycielkę flamenco. Ich związek zabiera nas w przedziwną historię, mocno podszytą seksem i problemami z dorośnięciem. Mocna, czarna komedia, którą trzeba obejrzeć.
Na koniec prawdziwa perełka, którą będziecie mogli zobaczyć na festiwalu. Dokument pod tytułem Islandia w ruchomych obrazach. Film to jedyny w pełni zachowany długometrażowy islandzki film dokumentalny z lat 20. XX wieku. Dzięki pionierowi lokalnej kinematografii, Lofturowi Guðmundssonowi, poznamy życie i zmiany cywilizacyjne, które zachodziły w Reykjaviku. Odnowiony cyfrowo obraz zabierze nas w podróż do kraju, który dziś oglądać możemy jedynie na starych pocztówkach. Świetnym dodatkiem jest fakt, że na festiwalu dokument obejrzycie przy muzyce na żywo. Naprawdę warto. Część z tych filmów zobaczyć będziecie mogli na Ultima Thule, festiwalu filmów islandzkich, który odbędzie się w trzech miastach Polski: Gdańsku, Poznaniu i Warszawie. Na seanse w Poznaniu jeszcze się załapiecie, trwają bowiem do 8 marca. Od 9 marca do 20 tegoż miesiąca będziecie mogli zapoznać się z filmami w warszawskim kinie Iluzjon, na którym nasza redakcja także będzie obecna. Serdecznie Was zapraszamy razem z Filmoteką Narodową, której kanał znajdziecie o tutaj. Wstęp na wszystkie filmy, pokazy, warsztaty jest absolutnie bezpłatny, więc tym bardziej warto skorzystać. Więcej szczegółów znajdziecie w opisie pod tym odcinkiem, a zwiastuny niektórych filmów możecie znaleźć na wspomnianym kanale Filmoteki Narodowej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wydaniu Tylko Kino. No i widzimy się na Ultima Thule.